Dzisiaj miałem ochotę na kotlet schabowy, a jesteśmy w południowo-wschodniej Kalifornii. Dokładnie to w okolicach Barstow, chyba Yerma nazywa się miejscowość. I poszukaliśmy jakiejś amerykańskiej restauracji, która serwuje fried chicken steak, czyli to jest wołowina zrobiona jak kotlet schabowy. Padło na Peggy Sue's fifties, która okazuje się, że jest tak pełną restauracją, że gdy tylko zobaczyliśmy, jak tu jest dużo samochodów, Ania szybko wbiegła do środka poszukać jakiegoś miejsca. Restauracja ta została otwarta w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku i została zbudowana z belek, które znajdują się pod torami kolejowymi. Przyszły nasze dwie zupy. Są dosyć małe, nie spodziewałem się aż takich małych porcji.
My nawet nie wiemy, co to jest za zupa, bo nam nie powiedzieli. Jest tutaj bekon i dużo warzyw, na pewno marchewka i chyba fasola jakaś. To jest chyba zupa fasolowa. Jest bardzo dobra, jest dobrze doprawiona. Ten bekon tutaj jest niesamowitym takim wypełnieniem tej zupy. Jest naprawdę dobra.
Mhm, całkiem okej zupa fasolowa. Jeszcze spróbuję z krakersem, bo tu w Stanach jest taka tradycja, że zupy się je z krakersami. Mhm, jest to jedna z lepszych zup fasolowych, jakie jadłem. Niestety po pewnym czasie restauracja została zamknięta, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku dwójka przyjaciół, którzy wcześniej pracowali w kinie lub w jakichś wytwórniach filmowych, postanowili, że odtworzą ją w identyczny sposób, w jaki ona wyglądała w latach pięćdziesiątych.
Czekając na nasze zamówienie, w międzyczasie dostałam swojego czekoladowego shake'a Elvisa Presleya za pięć dolarów. Prezentuje się całkiem ładnie.
A tutaj jest jego dalsza część. Wydaje mi się, że tu jest dodatkowe pół shake'a jeszcze.
Jest bardzo czekoladowy. Jak to bywa zwykle w tych dinerach, one, oni mają przeważnie najlepsze shake'i.
Jak coś jest bardzo dobrego, to nie mogę tego pominąć. Rzeczywiście jest bardzo dobry i bardzo, bardzo czekoladowy. Dostaliśmy w końcu nasze zamówienia. Zacznę od fasolki, której nie ma za dużo. Jest bardzo miękka i dokładnie taka, jaką moja mama robiła. Mmm, ale pyszna. To powinien być biały gravy. Jest to jeden ze smaczniejszych sosów, jakie próbowałem w Stanach Zjednoczonych. Mm. I ten jest również pyszny. A teraz czas na mojego kotleta schabowego z wołowiny.
Kotlet jest miękki, dobrze doprawiony pieprzem i solą. Bardzo mi smakuje. A co jest zaskakujące... A nie, już myślałem, że w ziemniakach nie ma skórki, ale jednak jest skórka od ziemniaków, bo tutaj przeważnie puree robi się ze skórką od ziemniaków. A to jest Ani gigantyczna porcja mięsa.
Takiej dużej porcji się nie spodziewałam. Mam nadzieję, że podołam. Jak nie, to pewnie Wiktor bardzo chętnie mi pomoże.
Tak, a to jest meatloaf, czyli mielone pieczone.
Mięso jest bardzo miękkie, delikatnie, delikatne. To jest ich oryginalny domowy przepis na meatloaf i naprawdę czuć, że jest to taki typowo domowy obiad. Jest to bardzo dobre, mięso jest dobrze doprawione, niczego więcej mu nie trzeba. Bardzo smaczne. I jeszcze spróbuję ziemniaków. Moje są z brązowym sosem gravy. Mmm, pyszne.
Dostałem kawałek meatloaf od Ani z sosem na spróbowanie, z sosem brązowym gravy. Nie jest to tradycyjny smak mielonego. Jest bardzo delikatny i chyba trochę więcej jest bułki tartej niż w takim standardowym polskim y, mielonym, bo w tym polskim mielonym jest jednak bardzo dużo mięsa. I to mięso jest też taka różnica, że to jest z wołowiny. Jest to trochę inny smak niż polskie mielone, ale wciąż bardzo smaczne. Dzisiejszy obiad nas trochę zaskoczył, ponieważ Ania nie dojadła wszystkiego, a ja za to się nawet najadłem, chociaż może nie byłem tak do końca głodny. Jeśli jesteście w Stanach Zjednoczonych i macie ochotę poszukać restauracji, która ma zbliżone menu, zbliżoną kuchnię jak polską, to jest to amerykańska kuchnia. Nie ta fast foodowa, tylko ta serwująca zwykłe obiady. Ma bardzo zbliżoną kuchnię do tej, jaką spotykamy w Polsce. Za całość zapłaciliśmy razem z pięciodolarowym shake'iem trzydzieści trzy dolary. Pamiętajcie, że mamy jeszcze fanpage na Facebooku, jak i na Instagramie Kaszub w Kalifornii. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. I cześć!